Zanim mnie zapytacie, o co tu chodzi w tym filmie, chociaż pewnie widzicie po tytule, co tu się dzieje. Ogółem opowiem wam fabułę. Wszystkie minifigurki, jakie dotychczas wam pokazywałem, te nie wiem, między innymi Fakir i takie tam, postanowiły wypłynąć na podróż morską i rozbiły się na wyspie. Postanowiły założyć miasto i postanowili, że dobrym ruchem na początku będzie wybranie prezydenta. Zapraszam Was do tego materiału. Prosimy się przedstawić. Dzień dobry, nazywam się White. Nietypowe imię, jak na dzisiejsze czasy. Obiecuję Wam wybudowanie dróg, zrobienie miejsc, zbudowanie osiedla, wybudowanie Straży Granicznej, rozwinięcie naszej marynarki oraz wolność w wymyśleniu nazwy dla naszego miasta. Dziękuję, głosujcie na mnie. Następny. Witam, nazywam się Ogniobebech. Obiecuję Wam wybudowanie piekarni, rybki dla wszystkich, zakazanie wjazdu towarów z zagranicy, ponieważ może, możecie się nabawić salmonelli oraz rozwinięcie gospodarki. Głosujcie na mnie. Następny. Witamy. Proszę się przedstawić. Ps, wnusiu, przyjdź, coś się zepsuło. Dziadku, to się tu klika. Dobrze, wnusiu, przynieś mi jeszcze to złoto. Dobrze. Mm. Jak zagłosujecie na mnie lub na mojego wnuczka, to złoto zostanie przeznaczone na cele charytatywne. Ogłaszam. O, ben, obiecuję wam. Marchewki dla wszystkich. Wzrost wypłat emerytury dla starszych ludzi o grosika. A ile dotychczas wynosiła emerytura? Dwa grosiki, a za moich żądań będą trzy. I pieski dla wszystkich. Głosujcie na mnie. Normalnie bym dziadka wyrzucił ze stanu, ale dziadek, dziadkowi się wtedy kości połamą, połamią. No i takim akcentem kończymy, kończymy ten, ten materiał. Na społeczności pojawi, pojawi się, pojawi się wy, pojawi się tabela, w której będziecie mogli wybrać, kto zostanie prezydentem. Cześć, do następnego.